Zero pijesz? Na diecie jesteś?
Od dzisiaj? No nie no, od jutra będę na diecie akurat.
This? Oh, that's for me, yeah. You can take this one. Like one week ago, I was in Milano and I was trying like the Italian local food, like the pasta and everything. In Milano, pasta was very
Nie, kawałek sałaty.
Ja sobie z tym.
disgusting, very disgusting. But this pasta, my friends ordered, very good, very good.
To jest z tym dobre, kalmar.
Thank you very much. You can take it. Maybe I will help you a little bit. Thank you. Can you show me where's the toilet? Okay.
<laughs> Kto pytał?
<laughs>
O, znowu jest okazja, żeby mu wyjebać w kosmos kika. Rano się budzi bez kariery.
Fajnie, możemy przynajmniej porozmawiać, nie? Jak tam?
Tak normalnie, dobrze.
Jak tam? No jak tam? Jak tam u ciebie?
Nie yapping żaden.
Spoko? Się czujesz?
<laughs>
No. Jest spoko. Chuj. Fajnie, fajnie jest, no.
Teraz możemy wyjebać kamerę, tak.
Tak, no, fajnie. Kiedy on wraca? No niech szybko się pośpieszy, co?
Podnosisz mi ciśnienie już, kurwa.
Niech się pośpieszy, no. Z tego łazienki, no. Jak
Szczur w kiblu. Tak.
siku poszedł. Kurwa, polałem się tą kolą zajebaną.
Jak ci idzie reklamowanie kasyn? Jak się z tym czujesz? Reklamujesz kasyno?
Nie, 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 ja nie reklamuję kasyn.
Hmm?
Inaczej, to
One się reklamują u ciebie.
ja jestem na Malcie i ja dla anglojęzycznych osób reklamuję kasyna jakby, nie dla Polaków, broń Boże. Nigdy bym dla Polaków nie reklamował kasyna, bo to jest nielegalne. Dostałbym kary finansowe.
Potwierdzam.
Marcin nagrywa, nic nie gadaj z Felem. Nic nie nagrywam chyba. Znaczy, teraz nie nagrywam.
A że ja nagrywam.
Ty nagrywasz?
Mhm. Odkąd przyszedłem? Jak na schodkach już byłem. W sumie nagrywam, jak już byliście przy tym basenie.
Ej, co jest w ogóle gorsze, kokaina czy alkohol? W sensie ja nie próbowałem, bo nie próbowałem, to nie wiem akurat.
Nie wiem. No, alkohol chyba.
No bo co Szymon się tak kryje z tym?
No Natanowi na talerz. Zaraz. Jeszcze kilka koktajlów i ja się rozkręcę.
Kurwa, nie da się pić przez tą rurkę jebaną.
Jeszcze to wiesz przez rurkę.
To jest twój talerz?
Znaczy, musisz być pedałem, żeby iść przez rurkę pijesz jak pedał?
Mogę to wykurwić to? Nie jestem pedałem.
Mm.
Jestem cwelem lekkim. A byłeś przy tym, jak Szymon kogoś w klubie znokautował?
Nie. Niestety nie. Nie mogę potwierdzić tych informacji, ale potwierdzam.
Ja myślę... Alkohol do nosa?
Jakoś podejrzenie do Google nie ma. Ale jest kolejka do łazienki, dlatego widzowie.
Skąd wiesz, że jest kolejka do łazienki?
No bo ja no przecież tu mieszkam. Zawsze jest kolejka.
Ale kurwa, skąd wiesz, że dzisiaj jest akurat?
No bo jest piątek. Dlatego tak nie ma.
Zawsze piątki są kolejki do łazienki?
Mhm. Jest duży ruch.
Mocne.
<laughs> Szymon zaraz wypadnie wystrzelony.
<laughs>
<laughs> Koktajli się mówi, jedziemy to.
Kolejka do gipsu.
Oho. Co taki rozpędzony leciałeś?
Już Co?
Chciałeś już dalej iść, widziałem.
Nie.
Pomyliłeś stolik.
Nie, nie, nie.
Aha.
Wszystko jest git.
Chcesz gumę?
Co?
Chcesz gumę?
Po co?
Max 500 osób tutaj jest, reszta to boty. Jak sobie chcecie zobaczyć, <clears throat> ile tutaj jest botów, a ile prawdziwych ludzi, to sobie wejdźcie sobie na Stream Charts i zobaczcie. Jak streamuję kasyno, to spadki są do 4-5 tysięcy osób, więc... Gips Classic? Nie, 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 nie ten, nie brałem żadnego gipsu. A w ogóle te słomki, co to kurwa, słomka...
No wyjebałem, na przykład nie da się przez nią pić.
Nie da się kurwa tego pić.
Bo to jest Unia Europejska. To one chyba tam żółwie zabijają czy coś, te słomki plastikowe.
Ale w niektórych... Tak, plastikowe słomki żółwie zabijają.
Albo delfiny. No tak kurwa było, no ale to nie jest prawda?
No wiem, ale ja ci przyznaję rację, bo w nos im wchodzą, serio. Ja widziałem filmiki, każdy to zna.
<laughs> Jak żółw miał rurę. Ej, to jest jak żółw prawie ja, bo też mamy rurkę w nosie.
Ja to powinien mieć kurwa przyspawaną rurkę, albo zamiast jednej zatoki to powinien mieć rurkę plastikową wszczepioną. A robią tak w Stanach.
Tak?
Robią tak w Stanach, że ci wszczepiają rurkę plastikową, żeby ci się polipy nie robiły w nosie i tam nie uszkadzało nic.
Co za kociołek, co bierz?
Moscow Mule, chcesz spróbować?
Co to jest?
Moscow Mule. Stalowe nożdże, Fi 6. Ale jakoś kurwę nożem.
<laughs> Nie mów tak, kurwa.
Co?
Ban.
Beat or Slap z Natanem? Co to znaczy?
Co to znaczy beat?
Zapytajcie ochronę o knockout? O, tak, jak będziemy, to bo wszyscy mówią mitoman, mitoman, mitoman.
<laughs>
Zapytamy ochroniarza, który jest naszym private security, o ten knockout. On powie.
Tak?
Tak.
To jest ten, którego znamy ochroniarz, tak?
Ty go jeszcze nie znasz.
Okej.
Pokaż bliżej ten kubek z drinkiem? No to jest taki, wiesz, to jest taki miedziany Russian Standard Vodka tu jest i to jest Moscow Mule. Moscow Mule <clears throat> jeden z lepszych takich drineczków fajnych.
Kira. <laughs>
Ja bardzo go lubię.
Kira będzie z nami chodził.
Do Kiry to mu trochę brakuje.
Kirę i Nikolę weźmiemy.
Czasami... O nie. A nie, dobrze. No. No zobacz, to się pali nawet jak to zgaszam. No i co mam z tym zrobić? Ty kurwa to obciąłeś.
Nie obciąłem kurwa tego.
To kto mi to kurwa obciął?
On ci kurwa obciął, jak przyszedłeś.
Bez przesady. Czy ja wyglądam osobę, która by cię wkradła?
Ktoś mi kurwa to obciął. Ja tak nie obcinałem.
No kurwa, niech napiszą kurwa kto obciął, a nie na mnie kurwa zwalać.
Ktoś mi to kurwa obciął. Kto mi to obciął? Gdzie to leży?
No wyjebałem tam.
Ktoś mi to kurwa obciął. To nie jest... Ja tak tego nie paliłem. Natan, no i widzisz.
Kurwa, no przepraszam, ale no, ale...
Ale zobacz, od razu kurwa rozpoznałem. Dwa buchy i rozpoznałem.
Kelnerka to ci kurwa obcięła, bo one chodzą i obcinają.
Kelnerka to mi obcina cały czas.
<laughs> A która ta stara czy ta młodsza?
Azjatka. Jak ona miała? Bruna? Nie. A zamówiłem drinka jednego, powiedziałem: man, give me la specialita.
Znowu? <laughs>
Io voglio bevere la
Ej, to jest...
Tam w środku?
specialità.
Tam przy tym?
Aha.
Ej, to jest włoski czy maltonioński?
To jest włoski, bo io...
Ale nie po któremu mówisz, tylko po któremu się gada tutaj.
Maltański.
Okej. A umiesz coś po maltańsku?
Nie, mówię po włosku troszeczkę.
Powiedz coś.
Io parlo italiano così e così.
Przedstaw się.
Io voglio mangiare a Moscow Mule, a calamari, a...
<laughs> Pierdolisz głupoty. To po włosku?
Powiedziałem, że mówię... Powiedziałem po włosku, że mówię troszeczkę po włosku. Powiedziałem, że chcieliśmy zjeść, chcieliśmy wypić Moscow Mule i chcieliśmy zjeść calamari. Serio.
Kalmary zamówiłeś?
On zamówił.
Aha, myślałem, że jeszcze raz zamówiłeś.
Przecież jadłeś, kurwa.
Kurwa, ty mi zjadłeś makaron.
Zasada 15. <coughs> Za 15. Jakby piłeś środę, to pijesz kolejnego, to była zasada szósta.
<laughs>
Si, si, prego, prego. Va bene, va bene. Ale mitoman, kurwa.
Co ty kurwa zamówiłeś?
What is that?
Co to kurwa?
Can you show on my stream?
Magical w takiej pompce chuja pompuje.
Okay, can you show on stream? What is that? What is that?
Smoked breast macaroni special.
La specialità. Yeah. Do, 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 do. Sorry, I'm a little bit drunk. What's your name, by the way?
And David.
David.
Co?
O.
David.
<laughs> Nice to meet you.
I am Simon.
I'm Dawid too.
Two.
David.
Nice to meet you.
To you.
David, all good. Sorry?
Okay, ready?
Ready, set, go!
Yeah, finished.
Okay, okay. I can smell like the priest, like a Christian kurwa, jak to powiedzieć? Weź to powiedz, że to tak, jak na kolędzie ksiądz chodzi, tak.
Nie wiem, nie umiem tak na szybko tłumaczyć.
Thank you.
<laughs> Thank you.
<laughs> Wystarczy, thank you.
<laughs> Hi.
To jak na kolędzie ksiądz chodzi, to tak się takie te kadzidełka, te zioła, nie?
Wiem.
To tak właśnie pachniało.
Ale po chuj to przedstawienie. W sensie to nawet się nie pali dalej, kurwa.
Co? Bo to kurwa było zadymione tylko.
Aha.
Kadzidło! Nie, nie kadzidło, to te takie zioła, co się palą.
The kadzidło.
Te kadzideło. Mirra, nie.
Mirra.
Nie, od kościelnego dostajecie taką paczkę, którą potem dajecie na gaz albo na płytę grzewczą i one się tak palą.
Mirra.
I jak przychodzi ksiądz na kolendę, to tak pachnie. Aaaa! O nie.
W jakim smaku to jest? Krak.
Co?
Co krak? Myślę coś o kraku.
Rok.
Mamy krak?
<laughs> Możemy mieć zaraz. Żartuję.
Zaraz mogę tu mieć 9 gramów kraku. Nie, żartuję.
No.
20.
Nie no.
<laughs>
Jest nas trzech. To 30.
30 na 3?
To byśmy kurwa siedzieli, nie, byśmy poszli do grobu po prostu.
<laughs>
Byśmy poszli pod ziemię.
Tu są w ogóle cmentarze na Malcie? Widziałeś jakieś? Ja w ogóle ani razu cmentarza nie widziałem.
Bo tu nie umierają ludzie,
Kurwa,
Ani...
kurwa.
co oni robią z tym? Do morza.
No bo... Nie, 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 nie.
Tak, do morza. Słuchaj, mój dziadek, który nie żyje, słuchaj.
Ale serio, tu mieszkam tyle lat, ja nie widziałem cmentarz, ani razu.
Mój dziadek, który już nie żyje, to jest ten właśnie od pająka i od tego wszystkiego, całego zamieszania z wilkołakami. Długa historia. Chciał, żeby jego prochy rozrzucić w rzece, tam w Strzegowie, gdzie się urodził. I tak.
Why is he laughing?
No a i przeczytałem na czacie i ktoś napisał.
Nie. I normalnie go spalili, powiedział, że on też nie, jak się obudzi w trumie, to on nie chce gnić z robakami, tylko
Jak się można obudzić w trumnie?
chuj wie, stary, co się stanie. Ja też chcę, żeby mnie spalili.
Bro.
I wiesz, i spalili go do urny i ja to z rodziną tą urnę mówiłem, czy można ją wziąć do domu, bo też chciałem wziąć, żeby trochę dziadka stało ze mną, jakieś probówce czy coś.
I to... Ale ja szanuję, ja się nie śmieję. Kurwa, się nie śmieję.
No i wiesz, bo czasami są takie naszyjniki, gdzie możesz po prostu trochę prochów trzymać, nie?
No tak, no musisz tak, ale tak robią, bo tak...
I oni powiedzieli, tak, tak, ale nie, chodzi kurwa o to, o ten, no dlaczego się kurwa śmiejesz?
Dubiel ma taki naszyjnik, gdzie trochę prochu trzyma z Louis Vuitton. No ale nie z ciebie.
I chodzi o to, że polskie prawo zabrania wydania tej urny do ludzi. Normalnie w Stanach możesz tą urną zrobić co chcesz.
No tak.
Możesz wyjebać ten projekt gdzie chcesz. A mi zabronili mojego spalonego dziadka wziąć do domu i wiesz, na przykład kupiłbym mu jakąś zajebistą urnę, nawet bym go zabrał na Maltę. Bym w tej urnie go trzymał i raz na jakiś czas, tam nie wiem, raz na 2 dni podlewał go wódką po prostu, bo on lubił.
Czekaj, co kurwa?
Bo on lubił się napić.
Kogo będziesz...
Albo na przykład jakby wiesz, była jakaś dobra, dobra impreza, to bym na przykład dodał go tak 0,1 grama do... Słuchaj, na przykład 0,1 grama dodał go do kokainy i bym go wciągnął.
Albo kokainę byś dodał do dziadka.
Co?
Albo kokainę byś dodał do dziadka.
Nie, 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 bo musiałem go oszczędzać, bo już jego już nigdy nie będzie, to nie jest refill. Już nie można zrefilować tam dziadka, nie? On już po prostu został spalony i tyle.
Ja pierdolę.
I już go więcej nie będzie. No ale bym go oszczędzał, nie?
Szacun.
No.
To ty myślisz o rodzinie, kurwa, zawsze.
Ja, przecież kurwa, moja rodzina tu była 2 tygodnie temu, czy 3 tygodnie temu, 6 osób z mojej rodziny. Małe dzieci, stary. Wszystko zapłaciłem ja. Ja jestem rodzinny chłopak. Dobra, spróbujmy tego dymu.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Dobra, <laughs> Myślałem, że dobre.
Jakie niedobre. Edycja limitowana. <clears throat> Ćpał dziadka, ja nie ćpałem, tylko powiedziałem, że
Chcesz?
Nie, nie, dziękuję.
Ale gówno.
Ja prowadzę, więc nie mogę.
Weź to.
nie można ćpać dziadka, bo jest zakazane w prawie polskim. Dlatego tą Polskę pierdolę i dlatego mieszkam na Malcie.
Dobra, już kurwa.
Nie, nie, jest spoko akurat.
I która jest godzina? Ja pierdolę dopiero w pół do dziesiątej. Jeszcze 2 godziny muszę przetrwać, żeby wejść do klubu jak człowiek, a nie żebyście mnie...
Co to kurwa, pada deszcz?
Nie, to ja na pół.
A, <laughs> bardziej kurwa poczułem.
Serio. Przepraszam, przepraszam.
Sorry.
Weź tą lampkę trochę. Gdzie mam ją wziąć? Tak zrobimy.
Kurwa, nie tak.
No jak mam zrobić?
Wyjeb tą lampkę, kurwa, stąd.
Będą snuć do smaku dziadka.
<laughs> Ja pierdolę. Jak mój dziadek smakuje. A ja wiem, jak mój dziadek smakuje. W sensie, nie, w sensie wiem, jak pachniał, nie?
Ja.
Więc można by było to otworzyć. Gdzieś tam w vapie albo coś.
Kurwa, piję wodę i spierdalam od was. Nie wytrzymam tutaj.
A kiedy kończysz tego kola? Dziś kurwa kola miałeś mieć później.
23.
Zostajesz. To... Godzina jest 21 i... A, to mógł jeszcze 1,5 godziny.
O!
Więc jeszcze posiedzisz. Jeszcze posiedzisz.
Z kim masz kole? Pochwal się.
A co nagrywasz?
Nie, nie, luz, luz, luz.
Top secret info.
Przecież wszystko nagrywa. Ja nagrywam. Halo, ja nagrywam. Snusa smaku Józefa. Ale ja wiem, jak Józef pachniał. Mój dziadek powiedział mi tak, że prawdziwy facet pachnie lekko alkoholem, tytoniem i dobrymi perfumami. Tak pachniał mój dziadek.
Ombre Nomade.
Co?
Ombre Nomade musi facet pachnieć.
Ja nie wiem, co to jest. Ombre Nomade? Nie wiem. Ale no mój dziadek zawsze pachniał lekko alkoholem, tytoniem, jakimiś ruskimi szlugami i dobrym perfumem. Jak się nazywał ten perfum, kurwa?
Oakwood.
Nie, kurwa, <laughs> ja mówię o moim dziadku, nie o mnie. Kurwa, jest taki... A, taki, co każdy stary dziadek tym pachnie.
Bond! Ale wiesz, są Bondy jeszcze takie, no.
Bond, tak. Bondem. No, bondem pachnie, tak. A brutal, sorry, brutal, nie bondem.
Nie, Bond!
Nie, brutalem, mój dziadek brutalem,
David.
Bondy są tańsze.
tak. Co?
Bondy są tańsze.
Ale mój dziadek mój dziadek, odkąd go poznałem, odkąd się urodziłem, zawsze chodził w garniturze. Zawsze. Zawsze garnitur, koszula i kapelusz.
A jak spał to też?
Nie widziałem go, jak spał. Znaczy, no nie widziałem.
I Old Spice.
Ale to Old Spice to nie czasy mojego dziadka.
Jak nie, kurwa, Old Spice swój starą?
Ale kurwa, gdzie miałeś w Polsce Old Spice'a kiedyś, stary?
Kurwa, no.
Mój dziadek się urodził w 1919 roku.
Nie tak, kurwa, dawno temu w sumie.
To nie, no właśnie, no to...
No, ze 100 parę lat temu, nie? Nie no, ze 100 lat temu. Kurwa, tak tego pamiętam, jak on się tak dawno urodził.
On długo żył.
Ile?
No oblicz sobie.
No jak kurwa, oblicz, skąd ja mam wiedzieć, kiedy zmarł?
Zmarł, 5 lat temu zmarł.
No to ile miał lat?
No setkę pewnie.
<laughs> Nie wiesz, kurwa, ile dokładnie?
No nie chcę mi się teraz liczyć.
A rok pamiętasz? Jaki rok?
1919.
Kurwa, 81, 24, 95. Nie.
Nie, ale on nie umarł teraz.
105.
On już nie żyje. On umarł pewnie z 5 albo 6 lat temu. Nie pamiętam. Nie, kurwa, mniej. 4 albo 5 lat temu, nie pamiętam, sorry.
Szacunek.
100 równo?